Cześć, witajcie z tej strony ja, Filip, jestem sam i gramy w Grow a Dinosaur. Tak, Grow a Dinosaur. Yy, troszeczkę się rozwinąłem, musiałem zobaczyć, jak ta wygl- gra wygląda. Yy, I sobie teraz tutaj bierzemy. Co taki mały? I patrz, tutaj sell, wchodzimy i musimy sprzedać. Sprzedajemy, buy, kupujemy. Mamy dwieście dwadzieścia osiem, kupujemy. Pyk. I za sto trzydzieści. Mamy nowego. Bo jeszcze tego nie brałem, tylko te, te dwa tutaj brałem. A za, za ile będą nowe? Ale no nie wiem, kiedy nowe są. Dobra, home. Idziemy tak, to jest moja. Najpierw, dobra, te duże. Później te. I później te najsłabsze. O, jak wygląda. Bo te wiecie, tamten wiecie, o, ten. Wow. Bo te, ten jest początkowy, ten. Tutaj jest ten drugi, a ten jest mój nowy. Wow, ej, fajny. Bardzo fajny. Ja chcę go. Trzy, dziesięć ton. Ja to noszę w plecaku. <laughs> Sell. W sumie bym tego mosozaura ten stawił. No ale co to? Na inwentory. Buy. Dinosaur. Uuu, dwa T można kupić. Dobra, kupujemy. I to jest, są jeszcze nowe. A to czekaj, czekaj. Co? Nie, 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 buy, buy, buy. To czekaj, czekaj. Co? To co, one do wody idą? One do... One do wody idą. Czy tu? Water, tak. O, patrzymy, jak rośnie. Nie chcę wypływać, chcę tutaj być. Wow. Ej, fajnie wygląda. Nie no, nieźle.
Nie no, fajnie wygląda. O, co to jest? Co to jest? Halo, proszę mi powiedzieć. Jak on... On aż taki duży się zrobił? Tutaj wygląda, jakby to było zwykłe powietrze, nie? Tutaj to wygląda, jakby to była woda. Nie no, jaki ogromny! I rośnie chyba największy na serwerze. Dawaj, dawaj, rośnij, rośnij, rośnij. Idziemy do niego. Ten jest na razie największy. Ciekawe, kto będzie większy, ten pierwszy czy ten drugi? To jest ten pierwszy. Teraz oglądam tego pierwszego. Tak, to jest ten pierwszy. Ten tu. Dobra, dalej, dawaj. Dawaj już mi go. Nie mogę się doczekać. Dawać! On za ile był w sumie? Nie pamiętam. Dawaj, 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 chodź. Ten tutaj. Ta? Ojć, chyba nie wiem. Ojć. O! Trz, trz, trzynaście ton. Wyobrażacie sobie trzynaście ton. Ton. Pamiętajcie, ton. Ja bym chciał tam, co, co jest na tej wysepce. Bo wiem, że to odbija. Wiem, co jest na tej wy wysepce. Piu, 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 piu. Ło! Nie! Coś tam jest. Nie! Tak blisko. Nie. Dobra, muszę się jeszcze bardziej wybić. Dobra. Pi, pi. Jest. No i coś tutaj jest? Nie, nic nie ma, jest ławka. Hm. Elo, mordeczki! Elo, elo!
Sell. Dobra. Dawaj, sprzedajemy. Dużo dostałem. O jać się. O, nowe jajko. Dawaj mi nowe jajko. Chciał te jajko. Dajcie mi te jajko. Dobra, zbieramy dwieście. Dobra. Nie szkoda mi tych pieniędzy. Dobra. Ten tutaj, niech już rośnie. Ten tam. Nie. O, o. Ten tu. Tu gdzieś. Halo? Halo, postaw się. O. Jak daleko. O, te już. O, e, to jest ten! Rar? To jest tam. Tak. Ale ten. I ten jest fajny. Ciekawe jaki to. Tak szybko rośnie? Co jest? Co jest? Już jest większy ode mnie. Już dwa razy większy ode mnie. Co jest? Ile on będzie miał ton? A tamten ile ma? dziewiętnaście czterdzieści trzy. To mój będzie miał... Tam jest dziewiętnaście czterdzieści trzy. dziewiętnaście... Nie! Ale było blisko. A mój... On się najdłużej robi. To warto bardziej tego. O wiele. Nie, że jest mocniejszy, tylko nawet szybciej się robi. A jest lepszy. Dobra, dawać mi go. Dobra, ja już tam sell. Dino. To. Dino. Ile? Nie gadaj. Stać mnie na to jajko. Dobra, kupuję, sprawdzamy. Sprawdzamy, sprawdzamy. Velociraptor. Hmm. Velociraptor. Nie wiem, czy pobiję tego. Tego... Co ja zrobiłem?
Aha. We, nie wiem, czy niebieskie będzie lepsze od tego. Tu. Na pewno te, ten, ten, ten już chyba wygrywa. Bo już i tak, że szybszy. Wow. Ten, ten, ten też jest fajny. Dobra, idę tamtego sprawdzić. O chłopie. Prawie pobiłem tego ziomeczka. Tam już jest dwadzieścia. Nie. Oni se żartują. Bra, sprzedaję to. Dino. Ile? A, nie jakoś dużo. Myślałam, że więcej. Kolejne, kolejne tutaj osiemset. osiemset. Dużo. I ten jest szybszy. Ale tamten jest lepszy. Tamten jest najlepszy moim zdaniem. Ten tu. Dobra, Velociraptor. Halo. Tu chcecie. O, o jest! O, ten jest większy. Dobra, ja tego ziomeczka już nie pobiję. Wiem o tym. Jest! Stać mnie! Stać mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. I ostatnie jajko. Ostatnie jajko. Styracosaurus. Dobra, to od razu te sobie wezmę. Dalej. Jak już się robi. Halo? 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 O! No, wreszcie. Myślę, że chyba ten będzie szybszy. Bo ten już ma ponad połowę tego, co ten. Dobra, ten już ma pięć. Ten już ma dziesięć. Ej, ten go goni, ten tu go goni. Ale, ale jestem ciekawy, jak on wygląda. I czy to jest ten, co jest na środku? Co? Nie! Nie, ktoś se chyba jaja robi. dwadzieścia siedem. Nie no, ten go już pobił. No, o, on jest O P, on jest O P po prostu. Dobra, dawaj, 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 dawaj. I takie, takie ten nagle urośnie większe od mojego tego, nie?
Zbierzemy go, selujemy, sprzedamy i końcówkę już zobaczycie jego. Już nie wiem, czy, czy całe, żeby nie przedłużać. Ale pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę, bo po, prawie połowa osób mnie nie subskrybuje, więc bardzo subskrypcja jest za darmo oczywiście. Jaki mam nos. <laughs> Pik. Ten ma... Nie, myślę, że go jeszcze zobaczycie. Moje inwentory. Uj. O, możemy kolejne kupić. Możemy kolejnego kupić. Chyba że zbieramy... Dobra, zbieramy na tego. I w kolejnym odcinku zobaczycie oczywiście. O, zobaczycie jego końcówkę. Wow. osiem ton? To nie jest dużo. To nie jest dużo. Ciekawe, ile za to dino. U chłopie. Ile? Proszę mi powiedzieć. Ile? Ile? Dobra, to już kupimy w kolejnym odcinku. Więc doczekajcie się kolej, kolejnego dnia. To cześć!